Jerzy Klimczak, przewodniczący Rady Parafialnej w parafii Świętego Michała Archanioła w Goleszowie. Bardzo się cieszymy, że w tych dwóch dniach tutaj w Goleszowie, w sobotę i w niedzielę, mieliśmy, mamy jeszcze okazję gościć tylu znakomitych artystów, że nasz festyn parafialny już czwarty z kolei właściwie można zaliczyć do udanych. Jesteśmy pod wielkim wrażeniem poziomu artystycznego solistów, zespołów, grup, które tutaj przyjechały i występują i w jakiś sposób uświetniają to wielkie dla naszej wspólnoty wydarzenie. Bardzo się cieszymy, że przyjeżdżają osoby z różnych innych parafii i są naszymi gośćmi, że świetnie się tutaj bawią i dobrze się czują. Chciałem przy tej okazji bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy przygotowywali ten festyn, którzy obsługują tutaj stoiska, atrakcje dla dzieci, wszystkim tym, którzy w jakikolwiek sposób nas wsparli. No, dziękuję też przy okazji władzom samorządowym tutaj gminy Goleszów, bo bez nich no, wiele rzeczy nie byłoby po prostu możliwych. Bardzo cieszymy, że jest to już czwarty festyn. Mamy nadzieję, że kolejne wydarzenia, które przygotowujemy w naszej parafii, już niebawem się odbędą. Serdecznie zapraszamy wszystkich chętnych. No i dziękujemy za to wsparcie, bo przypomnę, że całkowity dochód, który uzyskamy w wyniku tej akcji, tego wydarzenia, zostaje przekazany na remont przy naszym kościele Świętego Michała w Goleszowie. Bardzo dziękujemy, pozdrawiamy serdecznie, szczęść Boże.
Dziękuję bardzo. To się proszę nauczyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
E, moi drodzy, ja nie jestem specjalistą muzyczną, ale jak mówi mój kolega, korki mi wybiło. Kochani, jak patrzę na Tosię, jak słucham Tosię, to miałbym jeszcze jedno życzenie dzisiaj. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale chciałoby się jeszcze jakiś bis. Co wy na to? Do Goleszowa. I moi drodzy, powiem krótko, za rok znowu Tosia chcemy, żeby z nami była. Bardzo dziękujemy. E, moi Sław wykonuje specjalnie na nasz festyn, są licytowane. Chciałbym zaprosić do siebie mojego przyjaciela, jednocześnie przewodniczącego Rady Parafialnej, pana Jerzego Klimczaka, którego już znacie. Moi drodzy, pan Jerzy, myślę, że wielkimi brawami, żeby tego helikoptera nie posyłać na chwilę, też możemy.
Proszę Państwa, teraz taka piosenka bardzo szczególna. To jest dedykacja dla wszystkich mam. Mama nie zamknie nigdy drzwi. Są takie oczy, które ze wszystkich pierwszy raz poczuł na ziemi, kiedyś zobaczył każdy z nas. Czasem radosne, a czasem kręci się w nich łza. I tylko matka tyle dobroci w oczach ma. Mama nie zamknie nigdy drzwi, choćby cię zdradził cały świat. Mogłaby nieba zerwać ci, choćby i księżyc z niego spadł. Rzuć się w ramiona mamy swej, bo może tęsknią wiele dni. Czas swój w bukiecie wręczaj jej, bo może o tym śni. Są takie dłonie, miłe jak miękki, ciepły koc, które przytulą, służyć gotowe w dzień i noc. Zawsze otwarte, gdy cię przytłoczy chwila zła. I tylko matka tyle czułości w dłoniach ma. Mama nie zamknie nigdy drzwi, Choćby cię zdradził cały świat, mogłaby nieba zerwać ci, choćby i księżyc z niego spadł, rzuć się w ramiona mamy swej, bo może tęsknią wiele dni, czas swój w bukiecie wręcza jej, bo może o tym tylko śni. Tylko śni. Jest takie serce, jak twój bezpieczny własny kąt. Czeka na ciebie, chociaż popełnisz czasem błąd. O tym pamiętaj, bo ono kocha aż do dna. Tylko mamusia tyle miłości w sercu ma. Mama nie zamknie nigdy drzwi, choćby cię zdradził cały świat. Mogłaby nieba zerwać ci, choćby i księżyc z niego spadł. Rzuć się w ramiona mamy swej, bo może tęsknią wiele dni. Czas swój w bukiecie wręcza jej, bo może o tym mama nie zamknie nigdy drzwi, choćby cię zdradził cały świat. Mogłaby nieba zerwać ci, choćby i księżyc z niego spadł. Rzuć się w ramiona mamy swej, bo może tęsknią wiele dni. Czas swój w bukiecie wręcza jej, bo może o tym tylko śni. Tylko śni. O miłości do muzyki.